Zakład Opiekuńczo-Leczniczy w Głogówku będzie miał nową windę. Zastąpi zużyty już dźwig osobowy. Remont dofinansował Urząd Marszałkowski.
Zamontowana zostanie nowa winda. Przetarg wskazuje, że pieniędzy nam wystarczy. Konieczne były działania wyprzedzające przed awarią tamtej zabytkowej, którą zabezpieczymy i będziemy gdzieś tam prezentować w przyszłości jako eksponat.
Często szukamy możliwości dofinansowania takich przedsięwzięć, czy to z Funduszy Europejskich, czy z Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Tutaj się okazuje, że ważne jest wsparcie budżetowe. W tamtym roku było 350 tysięcy złotych, teraz zwiększyliśmy do 400 tysięcy złotych.
Ważne jest to, aby zarówno pracownicy zakładów opiekuńczo-leczniczych, cały personel, jak i osoby chore, którym pomagamy, były przewożone w bezpiecznych warunkach, ale także aby miały poczucie, że możemy im stworzyć tam domową atmosferę.